Wiele osób budzi się o trzeciej nad ranem, czując niewytłumaczalny niepokój, jakby coś ważnego próbowało do nich dotrzeć, ale nie potrafią zrozumieć tej wiadomości. Otwierają oczy w ciemności, serce bije szybciej, umysł nagle jest całkowicie rozbudzony, a cisza nocy wydaje się nieść ze sobą coś więcej niż tylko brak dźwięku. Może sam to doświadczyłeś, tę dziwną godzinę, kiedy świat śpi, ale ty jesteś świadomy, jakby wszechświat specjalnie wybrał ten moment, aby ci coś powiedzieć. Ta chwila nie jest przypadkowa. To, czego nikt ci nie powiedział, to fakt, że twój umysł został zaprogramowany od dzieciństwa, aby ignorować najważniejsze momenty połączenia z boską energią. Spędziłem lata badając, jak działa ludzki umysł i odkryłem wzorzec, który powtarza się u wszystkich ludzi, którzy czują to nocne przebudzenie, ale nie wiedzą, jak je wykorzystać. Nikola Tesla, jeden z największych geniuszy w historii ludzkości, wiedział coś, czego większość ludzi nigdy nie zrozumie. Nie był to tylko naukowiec, był mistyk, który rozumiał, że między trzecią a czwartą nad ranem otwiera się portal do wyższej świadomości. Dobra wiadomość jest taka, że twój umysł może zostać przeprogramowany, aby świadomie wykorzystać tę boską godzinę. Nie mówię o powierzchownych technikach, które działają przez kilka dni. Mówię o głębokiej transformacji, która całkowicie zmienia twoją zdolność do manifestowania cudów w swoim życiu. W ciągu najbliższych minut pokażę ci dokładnie, jak to zrobić, metodę, która już pomogła tysiącom ludzi połączyć się z boską mocą i przyciągnąć niezwykłe rzeczy do swojego życia. Jeśli ta treść ci pomaga, nie zapomnij zostawić like i zapisać się do kanału, aby nie przegapić żadnej wskazówki, która może zmienić twoje życie. Tesla nie był zwykłym wynalazcą. Był kimś, kto rozumiał, że wszechświat działa na częstotliwościach, energiach i wibracjach. Powiedział kiedyś słynne słowa, które zmieniły sposób, w jaki rozumiemy rzeczywistość. Jeśli chcesz poznać tajemnicę wszechświata, myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Ale jest coś, czego większość ludzi nie wie o Tesli. Miał rytuał, który wykonywał zawsze o trzeciej nad ranem. Budził się w tej boskiej godzinie nie przez przypadek, ale dlatego, że wiedział, że jest to moment, kiedy zasłona między światem fizycznym a duchowym jest najcieńsza. W tej ciszy, kiedy większość ludzkości śpi, kiedy kolektywna świadomość jest uspokojona, Tesla wchodził w stan głębokiej medytacji i łączył się z tym, co nazywał kosmiczną inteligencją. To nie była teoria, to była jego praktyka, jego sposób na dostęp do wynalazków, które zmieniły świat. Wizje, które otrzymywał, nie pochodziły z jego racjonalnego umysłu. Pochodziły z tej boskiej przestrzeni, do której miał dostęp właśnie o trzeciej nad ranem.
Większość ludzi budzi się o tej porze i natychmiast próbuje wrócić do snu, walcząc z tym przebudzeniem, myśląc, że coś jest nie tak. Ale prawda jest inna. To przebudzenie jest zaproszeniem. To moment, kiedy twoja dusza próbuje ci powiedzieć, że jesteś gotowy na coś więcej. Problem polega na tym, że żyjemy w społeczeństwie, które nauczyło nas ignorować te subtelne sygnały. Od dzieciństwa programowano nas, aby wierzyć, że wszystko można wyjaśnić logiką, że duchowość jest czymś oddzielonym od rzeczywistości, że magia nie istnieje. To największe kłamstwo, jakie kiedykolwiek ci powiedziano. Tesla wiedział, że magia istnieje, ale nazywał ją nauką, którą większość ludzi jeszcze nie rozumie. Wiedział, że każda myśl, którą masz, jest falą energetyczną, która wpływa na pole kwantowe wokół ciebie. Wiedział, że o trzeciej nad ranem, kiedy twój umysł nie jest bombardowany tysiącami myśli dnia codziennego, kiedy ego śpi, możesz dotrzeć do swojej prawdziwej mocy. To jest moment, kiedy możesz bezpośrednio programować swoją rzeczywistość, kiedy możesz rozmawiać z uniwersum i prosić o to, czego naprawdę pragniesz. Ale większość ludzi marnuje ten moment. Sięgają po telefon, włączają światło, próbują zabić tę ciszę czymkolwiek, co odwróci ich uwagę od tego niewygodnego poczucia bycia całkowicie obecnym. To, co Tesla zrozumiał, a większość ludzi przegapia, to fakt, że dyskomfort, który czujesz o trzeciej nad ranem, to nie jest problem do rozwiązania. To próg do przekroczenia. Kiedy zaczynasz świadomie wykorzystywać tę godzinę, dzieje się coś niezwykłego. Twój umysł wchodzi w stan teta, który jest bramą do podświadomości. W tym stanie mury, które zwykle chronią twoje stare przekonania, zaczynają się rozpadać. Możesz zasadzić nowe nasiona, nowe prawdy o tym, kim jesteś i co możesz przyciągnąć do swojego życia. Tesla wykorzystywał ten stan, aby wizualizować swoje wynalazki z taką precyzją, że mógł je zbudować bez potrzeby testowania prototypów. Widział każdy szczegół, każdy drobny element. Wszystko działało w jego umyśle, zanim zaistniało w rzeczywistości fizycznej. To nie był talent, z którym się urodził. To była umiejętność, którą rozwinął poprzez konsekwentną praktykę w tej boskiej godzinie. Mógłbyś powiedzieć, że to niemożliwe dla zwykłego człowieka, ale prawda jest taka, że Tesla nie był nad człowiekiem. Był człowiekiem, który zrozumiał zasady gry i postanowił grać na poziomie, którego inni nawet nie wiedzieli, że istnieje. Zasady, które odkrył, są dostępne dla każdego. Nie potrzebujesz specjalnych zdolności. Potrzebujesz tylko gotowości, aby zobaczyć rzeczywistość inaczej. Chcę na chwilę zatrzymać się i zapytać o coś bardzo ważnego. Czy ty też czujesz ten wewnętrzny głos, który nieustannie sabotuje cię, gdy próbujesz zamanifestować coś lepszego w swoim życiu?
To uczucie, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, coś w tobie zdaje się ciągnąć cię w tył? Wiem, że przyznanie się do tego na głos może być trudne, ale chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam w tej cichej walce. Dzielenie się tym doświadczeniem może być pierwszym krokiem do jego pokonania. Chciałbym, żebyś napisał w komentarzach: jestem gotowy przeprogramować swój umysł i przyciągnąć to, na co zasługuję. Może się wydawać proste, ale ten akt deklaracji już zaczyna tworzyć nowe połączenie neuronowe w twoim mózgu. I co ważniejsze, twój komentarz może być dokładnie tym, co inna osoba musi dzisiaj przeczytać, aby zrobić pierwszy krok w swojej własnej podróży. Czasami myślimy, że tylko my zmagamy się z pewnymi blokami mentalnymi, ale kiedy się dzielimy, tworzymy sieć wsparcia, w której wszyscy razem rośniemy. Twój dzisiejszy komentarz może być światłem, na które ktoś czekał, aby rozpocząć swoją transformację. Większość ludzi żyje w stanie permanentnego odłączenia od swojej boskiej natury. Budzą się rano, idą do pracy, wracają do domu, jedzą, śpią i powtarzają to wszystko następnego dnia. Nie ma w tym miejsca na cud, nie ma miejsca na magię. Ich życie staje się mechaniczne, przewidywalne, puste. A kiedy pojawia się to przebudzenie o trzeciej nad ranem, traktują je jak zakłócenie, jak coś, co muszą naprawić. Biorą pigułki, aby spać lepiej, zmieniają swoje nawyki, robią wszystko, aby uniknąć tego momentu. Ale co jeśli powiem ci, że to, przed czym uciekasz, jest dokładnie tym, czego potrzebujesz? Tesla nie uciekał od tych chwil, witał je, czekał na nie. Wiedział, że kiedy wszechświat cię budzi o trzeciej nad ranem, nie robi tego bez powodu. Jest wiadomość czekająca na ciebie. Jest energia gotowa do przepływu przez ciebie. Jest wizja, która chce się narodzić. Ale żeby ją otrzymać, musisz przestać walczyć. Musisz poddać się temu momentowi i pozwolić, aby stał się mostem między tym, kim jesteś teraz, a tym, kim masz się stać. To, co Tesla odkrył, to fakt, że w czasie snu nasza świadomość podróżuje do innych wymiarów. Nasze ciało fizyczne odpoczywa, ale nasza dusza jest aktywna. Porusza się po różnych płaszczyznach rzeczywistości, zbiera informacje, łączy się z istotami wyższej świadomości, uczy się lekcji, które później przełożą się na nasze życie. Kiedy budzisz się o trzeciej nad ranem, często dzieje się tak dlatego, że twoja dusza wróciła z szczególnie intensywnej podróży i przyniosła ci coś ważnego. To może być intuicja o decyzji, którą musisz podjąć. To może być rozwiązanie problemu, z którym zmagałeś się od tygodni. To może być po prostu głębokie poczucie, że musisz coś zmienić w swoim życiu. Tesla nauczył się nie tylko rozpoznawać te momenty, ale także aktywnie z nich korzystać. Zamiast czekać, aż wszechświat go obudzi, sam ustalił intencję, aby być świadomym o tej porze.
Programował swój umysł przed snem, mówiąc sobie, że obudzi się dokładnie o trzeciej i będzie gotowy na otrzymanie wskazówek. I to działało. Jego podświadomość słuchała. Jego ciało reagowało. Budził się dokładnie o tej godzinie, pełen energii, gotowy do pracy z kosmiczną inteligencją. Metoda, którą możesz zastosować, jest prostsza niż myślisz, ale wymaga dyscypliny i wiary. Pierwszym krokiem jest zmiana twojego postrzegania tego nocnego przebudzenia. Zamiast myśleć o tym jako o problemie, zacznij patrzeć na to jako na błogosławieństwo. Zanim zaśniesz, ustaw intencję. Możesz powiedzieć coś w stylu: jestem otwarty na otrzymanie boskiej wskazówki o trzeciej nad ranem. Moje ciało i umysł są gotowe na połączenie z wyższą świadomością. Pozwalam, aby wszechświat mówił do mnie w ciszy nocy. To może brzmieć jak coś bez znaczenia, ale twoja podświadomość słucha każdego słowa. Programujesz siebie na bycie odbiornikiem. Kiedy się obudzisz, nie sięgaj od razu po telefon, nie włączaj światła, pozostań w ciemności. Ta ciemność nie jest twoim wrogiem. To przestrzeń, w której cud może się wydarzyć. Usiądź w łóżku lub wstań i znajdź spokojne miejsce. Zamknij oczy i po prostu oddychaj. Nie próbuj medytować w tradycyjny sposób. Po prostu bądź. Pozwól swoim myślom płynąć, ale nie przywiązuj się do nich. Obserwuj je jak chmury przepływające przez niebo twojego umysłu. W pewnym momencie zauważysz, że między myślami jest przestrzeń. Ta przestrzeń to miejsce, gdzie mieszka Bóg. To miejsce, gdzie Tesla znajdował swoje odpowiedzi. W tej ciszy zacznij zadawać pytania. Nie pytaj na głos, pytaj w swoim sercu. Co muszę wiedzieć dzisiaj? Jaki jest następny krok w mojej podróży? Jak mogę służyć w najwyższy możliwy sposób? Nie oczekuj natychmiastowych odpowiedzi w formie słów. Odpowiedzi mogą przyjść jako uczucia, obrazy, nagle poczucie pewności co do czegoś. Tesla mówił, że jego wizje były tak wyraźne, że mógł je dotknąć. Widział swoje wynalazki w trzech wymiarach, obracał je w swoim umyśle, testował każdą część. Ty możesz zobaczyć swoje życie w ten sam sposób. Możesz zobaczyć siebie żyjącego w sposób, który pragniesz. Możesz poczuć emocje, które będziesz miał, gdy twoje marzenia się spełnią. To nie jest fantazjowanie. To jest tworzenie blueprintu dla twojej rzeczywistości. Kiedy robisz to w stanie teta, kiedy twój umysł jest otwarty i podatny na programowanie, zasadzasz nasiona, które później wykiełkują w twoim fizycznym doświadczeniu. Po około piętnastu do trzydziestu minutach poczujesz naturalną zmianę w energii. To znak, że sesja się kończy.
Możesz wrócić do łóżka i spać dalej, albo jeśli czujesz inspirację, możesz wstać i zacząć działać. Niektóre z najlepszych pomysłów przyjdą do ciebie właśnie w tym momencie przejścia. Benefity tej praktyki są niezliczone i zaczynają się manifestować szybciej niż myślisz. Po pierwsze, zaczniesz zauważać wzrost intuicji w swoim codziennym życiu. Będziesz wiedział, które decyzje są dla ciebie właściwe, bez potrzeby analizowania każdego szczegółu. Twoje wewnętrzne prowadzenie stanie się tak silne, że nie będziesz mógł go zignorować. Po drugie, twoja zdolność do manifestowania pragnień radykalnie się zwiększy. Rzeczy, o które prosiłeś przez lata, nagle zaczną pojawiać się w twoim życiu w najbardziej nieoczekiwany sposób. To dlatego, że przestałeś blokować przepływ. Otworzyłeś kanał między twoją świadomością a boską inteligencją, która wie dokładnie, jak dostarczyć ci to, czego potrzebujesz. Po trzecie, poczujesz głęboki spokój, którego wcześniej nie znałeś. Ten niepokój, który nosisz przez całe życie, zacznie się rozpuszczać. Zrozumiesz, że nie musisz wszystkiego kontrolować, że jest większa moc, która cię prowadzi i chroni. Tesla żył z tą pewnością. Nie bał się porażki, bo wiedział, że każdy eksperyment, każda próba jest częścią większego planu. Wiedział, że jest prowadzony przez coś większego niż on sam. Po czwarte, twoja kreatywność eksploduje. Rozwiązania problemów, które wydawały się niemożliwe, nagle staną się oczywiste. Będziesz mieć pomysły, które zmienią twoją karierę, twoje relacje, twoje życie. To nie jest magia w konwencjonalnym sensie. To jest dostęp do części twojego umysłu, która zawsze tam była, ale która została zablokowana przez lata kondycjonowania społecznego. Oczywiście na początku będą przeszkody. Twój umysł będzie opierał się tej praktyce. Będzie ci mówił, że to głupie, że tracisz czas, że powinieneś po prostu spać. To jest twoje ego próbujące utrzymać kontrolę. Ego nie lubi zmian. Lubi przewidywalność, bezpieczeństwo, nawet jeśli to bezpieczeństwo oznacza życie w małym, ograniczonym świecie. Kiedy zaczynasz otwierać się na boską moc, ego czuje się zagrożone, bo wie, że jego dni dominacji są policzone. Kolejną przeszkodą jest brak natychmiastowych rezultatów. W naszym społeczeństwie jesteśmy przyzwyczajeni do natychmiastowej gratyfikacji. Chcemy wszystkiego teraz. Ale duchowy rozwój nie działa w ten sposób. To jest proces, to jest podróż. Tesla nie obudził się pewnego dnia z pełnym zrozumieniem wszechświata. Pracował nad tym latami, konsekwentnie, z oddaniem.
Możesz też napotkać strach. Kiedy zaczynasz łączyć się z wyższymi wymiarami świadomości, mogą pojawić się rzeczy, które cię przerażają. Mogą przyjść stare traumy do uzdrowienia. Mogą pojawić się wizje przyszłości, które wydają się zbyt wielkie, zbyt niemożliwe. Nie uciekaj przed tym. To jest część procesu oczyszczania. Twoja podświadomość wyrzuca na powierzchnię wszystko, co już ci nie służy, abyś mógł to uwolnić i zrobić miejsce na nową energię. Najważniejsze jest, aby zacząć dzisiaj. Nie czekaj na idealny moment. Nie czekaj, aż będziesz czuł się całkowicie gotowy. Nikt nigdy nie jest całkowicie gotowy. Gotowość przychodzi w działaniu. Dzisiejszej nocy, zanim zaśniesz, ustaw swoją intencję. Powiedz wszechświatu, że jesteś otwarty. Powiedz swojej duszy, że słuchasz. A kiedy się obudzisz o trzeciej nad ranem, pamiętaj, że to nie jest przypadek. To jest odpowiedź na twoje wezwanie. W tej ciszy, w tej ciemności, w tym świętym momencie między snem a czuwaniem znajduje się brama do twojej największej mocy. Tesla przechodził przez tę bramę każdej nocy i zmienił świat. Nie dlatego, że był lepszy od ciebie, ale dlatego, że zdecydował się wierzyć w coś większego niż to, co widzą oczy. Zdecydował się zaufać boskiej inteligencji, która mówi do nas wszystkich, jeśli tylko zechcemy słuchać. Ty masz tę samą moc w sobie. Zawsze ją miałeś. Po prostu została zakopana pod warstwami wątpliwości, strachu, limitujących przekonań. Ale każdej nocy o trzeciej nad ranem wszechświat puka do twoich drzwi i mówi: jestem tutaj, jestem gotowy. Czy ty jesteś? Jeśli zidentyfikowałeś się z tym, co dzisiaj podzieliłem, nie jesteś sam w tej podróży. Wiele osób takich jak ty szuka po cichu sposobów na przeprogramowanie swojego umysłu i transformację swojej rzeczywistości. Ten kanał został stworzony specjalnie dla ludzi, którzy czują, że jest coś więcej, coś większego czekającego na nich, ale napotykają bloki mentalne na swojej drodze. W każdym filmie dzielę się praktycznymi technikami i głębokimi spostrzeżeniami, które już pomogły tysiącom odbudować swoje wzorce mentalne i przyciągnąć to, czego naprawdę pragną. Zapisz się teraz, aby otrzymywać treści, które wykraczają poza powierzchowne teorie. Tutaj pracujemy nad prawdziwą i trwałą transformacją. Nie chodzi o tymczasowe zmiany, chodzi o całkowite przeprojektowanie Twojej relacji ze wszechświatem i z własnymi możliwościami. Naciśnij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia, gdy opublikuję nowy film, który może być dokładnie tym, czego potrzebujesz usłyszeć w danym momencie.
Jestem tutaj, aby towarzyszyć każdemu krokowi Twojej podróży transformacji, z szacunkiem dla Twojego czasu i Twojego indywidualnego procesu. Razem odblokujemy moc, która zawsze była w Tobie. Zanim zakończę, chcę, żebyś zrozumiał jedną fundamentalną prawdę. Tesla nie był wyjątkiem. Był przykładem tego, co jest możliwe, gdy człowiek decyduje się żyć w harmonii z uniwersalnymi prawami. Każda wielka istota, która kiedykolwiek chodziła po tej ziemi, każdy mistyk, każdy wizjoner, każdy uzdrowiciel, każdy przywódca, który zmienił bieg historii, miał dostęp do tej samej mocy, którą ty masz teraz. Różnica polega na tym, że oni zdecydowali się jej używać. Zdecydowali się wierzyć, nawet gdy wszystko wokół mówiło im, że to niemożliwe. Zdecydowali się słuchać wewnętrznego głosu, nawet gdy świat krzyczał, że się mylą. Ta boska godzina o trzeciej nad ranem jest twoim osobistym spotkaniem z nieskończonością. To moment, kiedy czasowość ustępuje miejsca wieczności. To chwila, kiedy małe ja rozpuszcza się w wielkim ja jestem. Nie marnuj więcej tych chwil, nie traktuj ich jak przeszkody, witaj je jako święte dary. Każda noc przynosi nową szansę, każde przebudzenie to nowe zaproszenie. Wszechświat nigdy się nie męczy próbowaniem dotarcia do ciebie. Pytanie brzmi, czy ty jesteś gotowy w końcu odpowiedzieć? Odpowiedź na to pytanie zmieni wszystko. Od dzisiejszej nocy twoje życie może wyglądać inaczej. Nie dlatego, że coś zewnętrznego się zmieniło, ale dlatego, że ty zdecydowałeś się zobaczyć to, co zawsze tam było. Moc, która stworzyła gwiazdy, moc, która utrzymuje planety na ich orbitach, moc, która sprawia, że twoje serce bije bez twojego świadomego wysiłku. Ta sama moc chce współpracować z tobą, współtworzyć z tobą życie, które przekracza twoje najśmielsze marzenia. Wszystko, co musisz zrobić, to powiedzieć tak. Wszystko, co musisz zrobić, to się obudzić.